No cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Frinu i dzisiaj sobie zagramy Eziem na midzie. Jest to kolejny czempion naszej ulubionej, kochanej, zajebistej serii Z do A, widzowie, ja pierdzielę. Ja wróciłem godzinę temu do domu, nie? <laughs> Od piątku 15 do poniedziałku 16:30. Kurde, byłem poza domem i jest 17 i ja nagrywam filmik, nie? No to <laughs> kurde, nieźle, ziomeczku, 17:38 jest dokładnie. No widzu, powiem ci tak, no będę grał jak gówienko, ale mam nadzieję, że jakoś i tak będziesz ze mnie dumny, mimo wszystko. I po prostu będziesz się zajebiście bawił, bo ja gram Eziem na midzie, pójdę nim standardowo pod AD. Wiem, że ludzie niektórzy by powiedzieli, nie no dawaj Eziem pod AP, jest koksuwa i w ogóle. Ale powiem wam tak, jestem youtuberkiem lolowym, taki trochę też poradnikowy, kurde, bo ja nagrywam właśnie poradniki i ostatnio nagrałem sobie do Aatroxa i według mnie wyszedł nawet spoko. I właśnie przez to, że kurde ty Ahri jakaś, <laughs> co mnie bije z tej kuli, i przez to, że jestem właśnie takim youtuberkiem poradnikowym, no to będę po prostu starał się, o ja pierdzielę, robić to, co dobry taki youtuberek poradnikowi powinien robić, nie? Czyli grać takimi, grać normalnie <laughs> na przykład, czy coś takiego, więc właśnie dlatego sobie gram normalnie Eziem pod AD na tym midzie. Co prawda Ezio na midzie może nie jest taki normalny, ale grali nim też, grali, nawet Faker nim grał. I była taka taktyka, że dajesz WW gościa, a później E i jest koks totalny, tylko trzeba trafiać, a ja właśnie z trafianiem mogę średnio, o chyba że po prostu ją wybombię tako. Nie no, powiem wam tak, Ezio to jest, jak grałem na Frinu AD Carry, bo ja miałem tam konta Frinu to, Frinu dżunglę, Frinu mid, Frinu AD Carry i Frinu support, to ja właśnie Eziem grałem najwięcej na Frinu AD Carry i dzięki temu czempionikowi wbiłem sobie diament, nie? O, Kha'Zix jednak nic mi nie zrobi, dobrze, dobrze. No i dla mnie Ezio to jest po prostu Cox Champion, dlatego pajak, kurde, wyjaśniłem tą Ahri, uuu, zajebiście. <laughs> I coś chciałem powiedzieć chyba, ale zgubiłem wątek jak zwykle. Nie, widzowie, to jest moja pierwsza gra od piątku, czyli dzisiaj jest poniedziałek, niedziela, sobota, piątek, od 3 dni, można tak powiedzieć, chociaż w sumie w piątek też coś grałem. Nie, w piątek chyba też nic nie grałem, kurde, już nie pamiętam, czy cokolwiek było. Może tam, może jedna gierka czy coś, ale ja bym to tak średnio liczył, także no dawno nie grałem w ligę, ale te skillshotciki są. O, pa, można tak się wbijać, tylko minionki mnie tutaj bardziej biją niż ta Ahri, nie? Ale ja jej dam egzosta.
Jeden powie niepotrzebny egzościk, drugi powie koks totalny egzościk, ale dałem jej egzosta. Tak dla pewności. Mogłem w sumie ją troszkę później zabić, bo wtedy by Amumu dostał asystę i byłoby więcej golda dla teamu. I tak się powinno grać właśnie i jak ja gram na streamku, właśnie nie wiem, czy dzisiaj będzie streamek, bo <laughs> jest 17:40, ja jeszcze mam siłkę i kurde nie wiem, czy będę miał siłę po siłce zrobić tego streamka, ale jak będę miał siłę, w sumie czy będę miał siłę, nie no, może po prostu zrobię. Tak sobie jakoś myślami stwierdziłem, że chcę robić te streamy o wiele częściej, bo kurde naprawdę głupio mi widzowie, nie? Naprawdę szczerze mi głupio, że tak mało streamów ostatnio robię. I postaram się robić, w sensie powiem wam tak, powiedziałbym wam, że codziennie bym zrobił, nie? Garen w ogóle jakiś kurde nowy gracz, bo ja gram oczywiście z widzami, nie? Jeśli chcecie ze mną zagrać, to oczywiście zapraszam na Discorda, bo z Discorda biorę takich koksów kochanych, nie? Jak wy. I co ja mówiłem? Że, aha, że streamy chętnie bym robił codziennie, nie? Ale codziennie się nie da, bo no właśnie jak jest sytuacja, że od piątku do poniedziałku mnie nie ma w domu, czemu mnie nie ma w domu? Bo jadę do dziewczyny po prostu. Ja może kiedyś to opowiem na jakimś vlogu trochę szerzej, jakbyście oczywiście chcieli, bo planuję też wrócić do tego piątku z Frinem, to była taka moja seria vlogowa. To była moja seria vlogowa, nawet się spoko przyjęła, tylko kurczę, jakoś się tak nie za dobrze czułem, jak to właśnie nagrywałem, ale raczej do tego wrócę. Nie wiem, czy jeszcze w ten piątek, ale kurczę, ja ciągle mówię, że nie w ten piątek, tylko w następny, nie? Więc trzeba po prostu spiąć dupsko i w końcu zacząć. Ari, co tam u ciebie? O kurde, trafiłam je z serca. Dobra, autosek wszedł. Co prawda nie było Worf, ale właśnie, tak jak mówiłem, gram jak gówienko, <laughs> bo dopiero co wróciłem do tego domu. Ja mam w runach buty, właśnie takie mam runy, nie? Pod First Strike'a. Widziałem, że takie runki grają Eziem i w sumie naprawdę bardzo długo grają pod te runy i według mnie też są nawet koks. Łezkę mam, dobrze, nie zapomniałem niczego, bo ja będę składał Essence Reavera, później jest Manamuna, później składają chyba Serydę czy coś takiego. W ogóle widziałem, że Mythika albo składają Trinity Force'a, albo właśnie nie składają w ogóle Mythika. Ale był taki build, że się składa Essence Reaver i Duskblade i to wtedy dużo damage'a zadajesz. Ja chyba właśnie pod coś takiego pójdę. Zobaczymy. Dobra, Ari tak kurde, powiem wam tak, niby ma to 1-3, ale trochę tam myśli.
W, o, W i E i kurde, <laughs> gościu wyszedł poza zasięg totalnie, ale właśnie chciałem wam pokazać komboska, co tam używali, jak grali tym Eziem na midzie. W sumie to nie jest jakoś skomplikowane, po prostu klikasz W i E, ale właśnie tak połkowali sobie przeciwników. W ogóle ktoś pamięta starego Ezia? Jego W nie działało tak, że po prostu jak trafiłeś ziomeczka, to stopowało się na przeciwniku, tylko to przechodziło przez wszystkie jednostki. A jeszcze starszy Ezio sprawiał, że W obniżało atak speeda przeciwników i to już było <laughs> naprawdę powalone. Fleszek, autos, pięknie. To mi się podoba. W ogóle Ezio na midzie był grany też na LCS-ach. Ja pamiętam właśnie Fakera, co ultował ciągle bota i ciągle ich trafiał, ja nie wiem, jak to się stało, nie? Frinu nie rób tak, bo nie mam czasu ganka <laughs> zrobić. Spoko, spoko, mordeczko. Nie no, ja nie potrzebuję ganków teraz. Może jakieś ulti na bocie, tylko powiem wam tak, powiem wam sekrecik mały, nie? Że ja naprawdę bardzo i to bardzo słabiutki jestem. O właśnie. <laughs> No właśnie, jestem tak bardzo słabiutki w ultowaniu tym obszarowym, że to masakra. W sensie obszarowym, no wiecie, że na całą mapę. Ja po prostu tego nie potrafię. Zdodżowałem jej serce, więc chyba giniesz. Bo na pewno nie masz ulta, ale nie wiem jak z flashem. Okej. <laughs> Kurde, ale coś tam dodżuje ziomek, nie? Ja pierdzielę. Garen piąty level. Ja mam jeszcze E w razie czego. Dobra, egzościk. Nie! Kurde i o! Ja jej nie zauważyłem. A, fuck me. Dałbym jej autosa i bym ją po prostu zabił i byłoby gituwa, siemano. Ale Amumu tam... O, <laughs> dobra, ładnie. Amumu tam też oro robi. Dobrze, dobrze, to mi się podoba. Sprzedaję ciasteczka. <clears throat> Dawaj go! Jak ty się nazywasz, Volibear? Kosek dybze. Nie no, widzowie, to są koksy. 3.14, normalnie wynik pi. <laughs> Ja pamiętam, jak mieliśmy skok w dal, nie? W szkole, w gimnazjum. I tak trener tam, nie wiem, no po prostu, znaczy trener, WF-ista taki bęben. <laughs> Nie no, nie miał dużego bębna, ale WF-ista, nie? <laughs> Nie trener. <laughs> I było coś takiego, że po prostu no mieliśmy ten skok w dal i pytał nas, ile skoczyliśmy, nie? Coś tam. Najpierw, nie wiem, najpierw nam mówił, a później mieliśmy mu to powiedzieć, czy coś takiego. No i pytał się takiego jednego ziomka, Robert. Zawsze go zapamiętam jako taki przemądrzały, taki bardzo mały ziomek. <laughs> To taki mały ziomek, nie? I śmialiśmy się, że będzie bokserem, czy coś takiego, będzie napierdalał ludzi. <laughs> Tak się dziwnie śmialiśmy. Kurde, ta Aria jaka skoczna. O, raptorki ją zabiły. Giga Cox Raptory, dzięki bardzo. <laughs> No i on tak mówi, znaczy WF-ista pyta, Robert, ile miałeś, nie? A on do niego pi.
I tak wszyscy cisza, nie? On 3.14, tak. <laughs> Śmiej się, widzu, to było zajebiście śmieszne. Ja jako pasjonat... O kurde. Tikazix. Ja jako dawny pasjonat... O. Ja jestem dawnym pasjonatem matematyki. Kiedyś bardzo ją uwielbiałem, ale nauczycielka w technikum totalnie mi to zjebała i jej nie lubię w chuj. Nie wiem. Tak to jest, że właśnie lubisz coś? Dobra, trafiłem ultem. Pięknie, ładnie wyszło. Tak to jest w szkole niestety, że interesuje cię jakiś przedmiot, a później jest jakaś klucha jebana, co po prostu zniszczy ci wszystkie marzenia. Nie wiem, naprawdę miałem tak w technikum. Nie wiem, czemu się na mnie uwzięła, znaczy to nie jest takie typowe gimnazjaliskie gadanie, w sumie to byłem w technikum, to technińskie, szkoła średniowa gadanie, <laughs> że się na mnie uwzięła czy coś, ale kurde, no coś było nie tak po prostu, ja jej nie lubiłem w chuj i ona mnie chyba, o ja pierdzielę, WP Ari trafiła mnie, kurde, szkoda. Dobra, trochę zintowałem, ale whatever. No i po prostu, nie wiem, czy wy też tak mieliście? Taką nauczycielkę strasznie wkurwiającą? Co lubicie jakiś przedmiot i ona po prostu wam niszczy wszystkie marzenia związane <laughs> z tym przedmiotem. No nie wiem, no ja tak miałem niestety. A uwielbiałem naprawdę bardzo mocno matmę. Niedawno, znaczy niedawno, kurde, trochę dawno. Albo czasami, o. Czasami tak, nie wiem, jak przeglądam YouTube'a, to sobie patrzę na jakieś filmy matematyczne, nie? I później wchodzę w ciąg oglądania właśnie takich filmików matematycznych. No i później przestaję i później znowu sobie tak oglądam. No i tak jakoś, tak wygląda czasami moje <laughs> przeglądanie na YouTubie. No właśnie, nie, matematyka na zawsze w moim serduszku. Polskiego to ja kurde nie lubię. Nienawidzę polskiego. Nigdy mi nie było z tym przedmiotem po drodze. Totalnie go nie cierpię.
Someday, I'll make these powers my own.
I po prostu jebać. <laughs> Nienawidzę go <laughs> i tyle. Coś chciałem jeszcze powiedzieć, że ja kurde z polskiego nawet... Nie, wiem jak to zabrzmi, ale nie zrozumcie mnie źle, bo niby mnie uwaliła tam w drugiej klasie technikum, ale zdałem poprawkę, to znaczy, że zdałem klasę, nie? Nie kiblowałem. Nie musiałem tam odrabiać roku czy coś, ale kurde no masakra, trochę stresu mnie to kosztowało, ale ja naprawdę bardzo mocno nienawidziłem polskiego. Lektur też w ogóle nie czytałem, bo dla mnie były nudne fuj. I nawet jak nie czytałem lektur... O, tutaj... A, szkoda. <laughs> Nie chciałem ci podjebać, ziomeczku, chciałem tylko pomóc. <laughs> Naprawdę nie lubiłem czytać żadnej lektury, ale mimo wszystko i tak książki teraz trochę czytam nawet. Ale ja mam damage, lol. Ten Ezio nawet potężny. Więc książki są giga koks, nie? Ale nie lektury. Lektury są nudne w chuj. I jak ktoś czyta książki, to właśnie mniej więcej to samo mi mówił. O, jest Sadek. A Amumu to Sadek, naprawdę. Podwójny.
Has destroyed.
<clears throat> No. I takie randomowe temaciki podczas puszowania mida mam. Kurde, no ja mam duży damage, ja uwielbiam tego Ezia, fajny to jest champion. No ale jest właśnie dużo takich fajnych championów po prostu. Co sobie grasz i jest tak mega przyjemnie, mega chillerka. <clears throat> Moi teammateci też są zajebiści. Amumu, ty, my byśmy chyba dali radę, nie?
Has destroyed.
Ile mój first strike? 321 golda mi dał. Kurde, to taki jeden killek, nie? No first strike to naprawdę runa taka godna podziwu. Zacząłem nawet na Vex grać pod first strike. O ja pierdzielę. O, Amumu, jak ja cię uwielbiam. <laughs> Dzięki, kochany widzu. RK jakaś? Właśnie ja się zawsze boję tych erek dawać, widzowie, dlatego nie daję. Nie no, Frinu, musisz przezwyciężyć swój strach. Musisz zaczynać ultować. Wiesz ile procent... Nie, czekaj, jak to było? Wiesz, że jeśli nie strzelisz, to 100% strzałów jest spudłowanych?
Your team has destroyed an inhibitor.
No właśnie. Dlatego powinieneś ultować. Dobra, widz ultuje. O kurde, ty, trafiłem, zajebiście. Dzięki. <laughs> No to koks totalny. Ej, teraz będę częściej ultował tym Eziem.
Shut down.
Ahri tam zabija Amumcie. Ale bez erki jest, dobra. My w ogóle sobie puszujemy tutaj pod Nexusem, nie? Masakra. O nie, oj, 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 oj. Exhaust. Nie, to nie wystarczy. Flash. Dobra, wystarczyło, ty. Dobrze, że użyłem tego flasha. Bo już myślałem, że to trochę troll. Morgana tutaj sneaky robi. Nie wiem, czy ona mnie widzi. Ja też jestem trochę sneaky. Dobra, ja już nie chcę być sneaky, ja się po prostu cofnę do bazy. Ale no jest potężne oro w tej gierce, nie? 25 do 7. Buty takie. No i teraz albo Serylda, albo Duskblade. Widziałem, że zdecydowanie większość osób zbudowało Seryldę. Ale kurde, ja uwielbiam damage. Dawaj mi, kurde, dodatkowe pieniążki z First Strike'a.
Your team has destroyed an inhibitor.
Bo jak więcej damage'a zadam, to też więcej właśnie pieniążków dostanę. No ale tam orają pięknie. Ja pierdzielę.
<clears throat> Pajki, playerzy. W ogóle też przydałoby się obejrzeć jakiegoś zioma. I powiem wam tak. Chcieliście, żebym zobaczył Pajka jakiegoś tam, ten Dave Mon, co gra Pajkiem na midzie, ale widziałem, że Midbeast nagrał o Pajku jakiegoś chińskiego i kurde, też jest nawet to interesujące. Moje ulty są chujowe, nie zwracaj na to uwagi. 16 minut gierki, nie no widzowie, Ezio jest koksem, może niekoniecznie na midzie, ale uwielbiam tego czempiona po prostu i pokczempi. Także dzięki wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że przyjemny odcineczek do kolacji w sumie, bo chyba go wstawię, nie wiem, gdzieś o 19. Jeżeli wam się podoba, no to łapeczkę w górę zostawcie i subika, jak jesteście nowymi mordeczkami. Także widzowie, dzięki bardzo, uśmiechnijcie się, bo macie super uśmiech. Siema, siema, pa pa.